Rosja wielokrotnie polegała na swoich ogromnych zapasach czołgów i pojazdów opancerzonych, aby zaznaczyć swoją dominację na Ukrainie. I mimo utraty tysięcy czołgów od początku wojny, Rosja nadal produkuje kolejne i wysyła je przez granicę na sporne tereny frontowe. Ale Ukraina ma tajną broń, superinteligentny pocisk artyleryjski, zdolny zrzucać ogień i niszczyć rosyjskie czołgi, zanim ich dowódcy zdążą zareagować lub się wycofać. Rosja nie jest w stanie przeciwdziałać temu pociskowi, a żaden namierzony cel nie ma szans na ucieczkę. Nazywa się to pocisk Bonus. Został opracowany w Szwecji i używany na polach bitew Ukrainy, a to jeden z najpotężniejszych elementów ukraińskiego arsenału przeciwpancernego. Ten arsenał obejmuje także szereg innych skutecznych broni, takich jak amerykańskie pociski Javelin typu Wystrzel i zapomnij oraz brytyjskie Next Generation Light Anti-Tank Weapon, które są szczególnie przydatne w warunkach miejskich. Ukraina wykorzystała także miny przeciwpancerne i drony kamikadze do atakowania rosyjskich czołgów i pojazdów opancerzonych. Wszystkie te rodzaje broni sprawdziły się dobrze, ale wszystkie mają podobny problem. Czołgi i inne pojazdy wojskowe są często rozmieszczane w strategicznych kolumnach, z jednym pojazdem prowadzącym i resztą konwoju podążającą za nim. Zwłaszcza wzdłuż wąskich dróg, które wiją się przez wiejskie tereny ukraińskich pograniczy. Jeśli ukraińscy żołnierze użyją pocisków, aby uderzyć w pierwszy czołg w kolumnie, pozostałe szybko reagują. Słyszą wybuch, widzą dym i podejmują działania unikowe. Na przykład mogą użyć granatów dymnych, aby zamaskować swoje pozycje, zanim wycofają się w bezpieczniejsze miejsce i zyskają czas na zaplanowanie kolejnego ruchu. To sprawia, że ukraińskim żołnierzom na ziemi jest znacznie trudniej, a wręcz prawie niemożliwe, by zadać większe straty lub zniszczyć kolejne pojazdy. W jednej chwili tracą swoją przewagę. To właśnie w takich momentach pocisk Bonus pokazuje swoją wartość. Historia tego inteligentnego pocisku artyleryjskiego sięga tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, gdy rozpoczęto jego opracowywanie. Szwedzkie wojsko chciało stworzyć inteligentną broń przeciwpancerną o dość dużym zasięgu, przekraczającym szesnaście mil, czyli dwadzieścia pięć kilometrów. Musiała być zdolna do uwalniania w powietrzu pary samodzielnych subamunicji, które następnie mogłyby zidentyfikować i namierzyć swoje cele z góry, zanim sprowadzą zniszczenie na głowy wroga. Była to niezwykle ambitna koncepcja i minęło kilka lat, zanim została zrealizowana. Szwedzcy eksperci do obrony połączyli siły z francuskimi odpowiednikami, łącząc technologie i miny wojskowe obu krajów, aby urzeczywistnić swój pomysł. I dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, ponad dekadę po rozpoczęciu prac rozwojowych, pierwsze pociski Bonus weszły do produkcji. Oto jak działa Bonus. Najpierw jest ładowany do standardowej natowskiej lufy artyleryjskiej kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów i wystrzeliwany w powietrze po konwencjonalnej trajektorii balistycznej. I pokonuje dystans do trzydziestu pięciu kilometrów.
Po wzniesieniu się w powietrze zapalnik czasowy wewnątrz nosa pocisku zostaje aktywowany. Osłona nosa otwiera się, a dwie subamunicje, starannie ukryte wewnątrz korpusu pocisku, zostają uwolnione. Każda z subamunicji jest wyposażona w małe skrzydełka i zaczyna wirować w powietrzu, obracając się z prędkością dziewięćset obrotów na minutę. I ledwie tylko wydostały się na otwarte powietrze, subamunicje zaczynają również skanować otoczenie w poszukiwaniu odpowiednich celów. Ponieważ, choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się proste, te subamunicje mają pod błyszczącą powierzchnią ukrytą całą masę najnowocześniejszej technologii. Każda z nich jest wyposażona we wbudowany moduł elektroniczny z matrycowym czujnikiem podczerwieni, skanerem Light Detection and Ranging oraz szybkim procesorem. To tak jakby mieć miniaturową stację uderzeniową zasilaną radarem unoszącą się w powietrzu, która skanuje pole bitwy z lotu ptaka. Gotowa zniszczyć nawet najcięższe czołgi wroga. Wbudowane czujniki najpierw wysyłają sygnał cieplny, starając się wykryć duże masy metalu w okolicy i oddzielić potencjalne cele od reszty krajobrazu. Następnie wykorzystują parametry sylwetki, aby rozpoznać konkretne typy celów, takie jak rosyjskie czołgi T siedemdziesiąt dwa i T dziewięćdziesiąt, bojowe wozy piechoty B M P trzy czy transportery opancerzone B T R osiemdziesiąt dwa. To pomaga zapewnić, że inteligentne pociski bonusowe strzelają tylko do najważniejszych celów i że nie są przypadkowo marnowane na tanie jeepy czy porzucone traktory na terenach rolniczych, które stanowią dużą część linii frontu. Gdy czujniki i skanery zidentyfikują prawdziwy wartościowy cel, rozpoczyna się ostatnia faza. Subamunicja detonuje swój ładunek wybuchowy, tworząc pocisk formowany wybuchowo, który uderza w cel z prędkością ponaddźwiękową. W mgnieniu oka następuje wybuch. I tu jest najważniejszy moment. Uderza w czołgi i inne pojazdy wroga bezpośrednio z góry, tam gdzie pojazdy wojskowe często mają swoje najsłabsze punkty. Rosyjski czołg podstawowy T siedemdziesiąt dwa na przykład ma dobrze znaną słabość z powodu obecności automatycznego ładowacza w swojej konstrukcji. Chociaż automatyczny ładowacz pozwala zmniejszyć załogę czołgu do trzech osób zamiast zwyczajowych czterech, stanowi także poważne zagrożenie dla całej załogi. Aby działać skutecznie, potrzebuje szybkiego i łatwego dostępu do amunicji, która w związku z tym musi być przechowywana tuż pod wieżą czołgu. Czyste trafienie w rejon wieży może spowodować, że całe wnętrze stanie w płomieniach, zabijając strzelca, dowódcę i kierowcę czołgu w ciągu kilku sekund i zamieniając cały czołg z niszczycielskiej maszyny wojskowej w bezwartościową stertę dymiącego złomu. Pociski bonusowe są idealne do przeprowadzania tego typu efektownych ataków z powietrza w odpowiednich miejscach. Nawet przeciwko najnowocześniejszym i najbardziej zaawansowanym rosyjskim czołgom, takim jak T dziewięćdziesiąt M, okazuje się skuteczny, spadając na wyraźnie cieńsze fragmenty stalowego pancerza na górze czołgu, zamiast na grubsze sekcje z przodu, po bokach i z tyłu.
Jeśli T dziewięćdziesiąt M nie wytrzymują uderzenia pocisku bonusowego, to inne rosyjskie pojazdy opancerzone nie mają żadnych szans. Od bojowych wozów piechoty B M P dwa i B M P trzy po transportery opancerzone i pojazdy wsparcia, a wieloletnie pochodzące z czasów sowieckich czołgi, które Rosja desperacko wyciąga z magazynów, by rozmieścić je w takich miejscach jak Donieck i Chersoń, nie są bezpieczne. I to jest ogromna przewaga dla Ukrainy. Daje to siłom zbrojnym kraju bezcenną broń, do której mogą sięgnąć w razie potrzeby. Kiedy Rosjanie wyprowadzają duży konwój w strategicznej formacji, na przykład z rzędami czołgów i pojazdów starannie ustawionych, by zminimalizować ryzyko ataków z ziemi, min i dronów, Ukraina może sięgnąć po pociski bonusowe, by zepsuć dzień Rosji. Gdy wróg używa granatów dymnych i podobnych strategii, by ukryć swoje opancerzenie, ataki systemami jak Javelin czy N L A W stają się mniej skuteczne. Ukraina ponownie może użyć dodatkowych pocisków, ponieważ jedną z najlepszych cech tych pocisków jest to, że Rosja nie ma na nie realnej odpowiedzi. Granaty dymne nie stanowią żadnego problemu dla subamunicji Bonus. Inteligentne czujniki i technologie skanowania pozwalają im widzieć przez dym bez problemu. Inne rodzaje osłon, takie jak linie drzew, również są nieskuteczne. Nawet rosyjne środki walki elektronicznej mają znikomy wpływ na skuteczność bonusu. Każdy rodzaj amunicji używa własnego, wyuczonego zestawu danych do identyfikacji i namierzania celów. Tego typu zakłócacze Global Positioning System i GLONASS są wobec tego bezużyteczne. To samo dotyczy rosyjskich mobilnych stacji zakłócających Krasucha. Czwarty, bez względu na to, co zrobi Rosja, nie jest w stanie powstrzymać pocisku Bonus przed uderzeniem w jej czołgi i bezlitosnym oraz szybkim niszczeniem drogiego sprzętu. Rzeczywiście prędkość to kolejny poważny atut tych szwedzkich inteligentnych pocisków. Jak już wcześniej wspomniano, każda subamunicja tworzy wybuchowy pocisk, który porusza się z ogromną prędkością. Nie ma nadziei, że rosyjskie czołgi, z których wiele osiąga maksymalną prędkość poniżej sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, będą w stanie wykonać jakiekolwiek manewry unikowe. Muszą zaakceptować swój los i przyjąć cios, co często powoduje pożary wewnętrzne lub dodatkowe eksplozje wewnątrz samego czołgu, uderzając w amunicję, magazyny lub nawet sam silnik czołgu. W kilka sekund wewnętrzne systemy czołgu zostają całkowicie odcięte, a załoga albo ginie, zostaje ogłuszona przez siłę wybuchu, albo desperacko zmuszona jest uciekać z płonącego i zniszczonego pojazdu. Cały ten scenariusz rozgrywa się w ciągu około dwudziestu pięciu do trzydziestu sekund, licząc od momentu wystrzelenia pocisku. I to nie jest tylko teoria, to naprawdę wydarzyło się na polu bitwy i istnieje wiele udokumentowanych przypadków użycia amunicji Bonus przez Ukrainę przeciwko rosyjskim pojazdom opancerzonym. Pierwszy przypadek miał miejsce jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rosyjska kolumna pancerna została rozmieszczona w regionie Doniecka, w pobliżu miasta Tureśk. Kolumna składała się z trzech bojowych wozów piechoty B M P dwa, Po raz pierwszy wprowadzone w czasach Związku Radzieckiego B M P dwa wciąż są stosunkowo nowoczesnymi i efektywnymi pojazdami, mimo swojego wieku. Wyposażone są w trzydzieści milimetrowe działka automatyczne i mogą wystrzeliwać przeciwpancerne pociski, kierowane, co czyni je dostosowanymi do różnych scenariuszy bojowych. Jednak jak wiele rosyjskich pojazdów wojskowych, B M P dwa mają słaby pancerz na górnych partiach, co czyni je bardzo podatnymi na ataki z powietrza. Były idealnymi celami dla Ukrainy do przetestowania swoich pocisków bonusowych i nie minęło dużo czasu, zanim pojawiły się zdjęcia i nagrania ukazujące skutki ukraińskiego ataku. Pokazały, że wieże B M P zostały w jakiś sposób oderwane od kadłubów pojazdów i poleciały w powietrze, podczas gdy otwory były zniszczone przez płomienie i wtórne uszkodzenia wybuchowe. Po bliższej inspekcji okazało się, że każda wieża miała niemal idealnie okrągły otwór dokładnie po środku. Analitycy wojskowi szybko zrozumieli, co się wydarzyło. Jedyną bronią zdolną zostawić taki ślad był pocisk formowany wybuchowo, dokładnie taki, jaki tworzy subamunicja pocisku typu Bonus. Zaledwie tydzień później kolejna rosyjska jednostka odczuła pełną siłę pocisku Bonus. Tym razem było to w rejonie Swatowa na północy Ługańska. Przez ten teren przejeżdżał cały konwój rosyjskich pojazdów, w tym transportery opancerzone B M P trzy, nowocześniejsze i bardziej zaawansowane niż B M P dwa, oraz czołgi T osiemdziesiąt B W M, jedne z najmocniejszych w arsenale Rosji. Kolejny raz nie podołali wyzwaniom, jakie postawiła przed nimi Ukraina. Ukraińskie nagrania z miejsca zdarzenia były wyjątkowo interesujące dla analityków. Nie było żadnych oznak ataków dronów na pojazdy wroga, ani śladów rakiet na niebie. Zamiast tego kamery uchwyciły niewielkie eksplozje w powietrzu, które wysyłały błyskawiczne pociski w stronę rosyjskich pojazdów. Właśnie w tym czasie francuskie źródła ujawniły prawdziwą sensację, informując, że dostarczyły Ukrainie ograniczoną liczbę jednostek B O N U S, oprócz samobieżnych haubic Cezar. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Szwecja ogłosiła, że wyśle na Ukrainę jeszcze więcej wyrzutni i pocisków B O N U S. Lista uzbrojenia zawarta w tym pakiecie obejmowała samobieżne haubice Archer oraz wielozadaniową amunicję precyzyjną kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, która, jak się uważa, zawiera również pociski B O N U S. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ukraina otrzymała kolejny duży zastrzyk wsparcia, gdy szwedzkie Ministerstwo Obrony zatwierdziło zakup osiemnastu dodatkowych systemów Archer w ramach ogromnego pakietu pomocowego o wartości dwieście dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów.
Co może otworzyć nowe możliwości ostrzału dla pocisków B O N U S na całej linii frontu. I chociaż szczegóły dotyczące konkretnych ataków są skąpe, wydaje się, że Ukraina używa tych pocisków z coraz większą częstotliwością w ostatnich miesiącach. Na przykład zespół Oryx zajmujący się wywiadem open source zauważył, że czterdzieści jeden ze stu siedemdziesięciu sześciu rosyjskich czołgów zniszczonych w ciągu pierwszych pięciu miesięcy tego roku wykazywało oznaki penetracji pionowej, uszkodzeń od góry i wewnętrznych eksplozji, co sugeruje, że najprawdopodobniej zostały trafione przez subamunicję B O N U S. Ponadto Rosja najwyraźniej nie znalazła skutecznego sposobu na poradzenie sobie z tym nowym, śmiertelnym zagrożeniem, co tylko pokazuje, jak sprytnie zaprojektowana jest subamunicja B O N U S i jej wyrzutnie. Podobno Rosja próbowała wykorzystać swoje systemy radarowe do śledzenia trajektorii wystrzeliwanych pocisków. Na przykład po to, by namierzyć położenie systemów artyleryjskich takich jak Archer i Cezar. Te systemy są bardzo mobilne. Mogą wystrzelić pocisk, opuścić teren w mniej niż minutę, przenieść się w inne miejsce i ponownie wystrzelić szybciej, niż rosyjskie radary zdołają je namierzyć. Rosjanie rozmieszczają także różne zagłuszarki, próbując zakłócić naprowadzanie pocisków Bonus. Ale jak już wcześniej wspomniano, to po prostu nie zadziała. Pociski Bonus wykorzystują własne wewnętrzne dane i jednostki przetwarzające do podejmowania decyzji i atakowania celów. Nie potrzebują aktywnych sygnałów Global Positioning System ani niczego podobnego. Innymi słowy, Rosja nie ma czego zakłócać. Nawet gdy Rosja wyposaża swoje czołgi w najnowocześniejsze systemy obrony, takie jak aktywne systemy ochrony Arena M, Hardkill, które ostatnio zostały zamontowane na czołgach T dziewięćdziesiąt M, nadal nie mają nadziei na przeciwdziałanie pociskom Bonus. System Arena M wykorzystuje radary do skanowania otoczenia czołgu, wykrywania nadlatujących zagrożeń i wystrzeliwania amunicji, aby je zniszczyć przed momentem uderzenia. Jest tylko jeden problem. Subamunicja Bonus porusza się szybciej niż prędkość dźwięku i uderza w cele bezpośrednio z góry. Radar Arena M nie ma żadnych szans na wykrycie ich i podjęcie odpowiednich działań na czas, aby zapobiec katastrofalnym uszkodzeniom. To samo dotyczy praktycznie każdego innego aktywnego systemu ochrony w rosyjskim arsenale. Żadna z nich nie jest wystarczająco szybka ani precyzyjna, by powstrzymać atak typu Bonus. Nawet gdyby Rosja chciała zniwelować słabości swoich czołgów i dodać grubszy, mocniejszy pancerz na górnych partiach, to też by nie zadziałało. Konstrukcja tych czołgów uniemożliwia zamontowanie płyt pancerza reaktywnego na górnych partiach. Czołgi stałyby się cięższe, wolniejsze i znacznie trudniejsze w obsłudze. Dla pojazdów i transporterów opancerzonych sytuacja jest jeszcze gorsza. Tego typu pojazdy mają znacznie mniej pancerza i nie posiadają aktywnych systemów ochrony, które mają czołgi bojowe. Większa mobilność to za mało, aby ustrzec je przed kolejnym atakiem. Używanie pocisków bonusowych daje Ukrainie również ogromną przewagę kosztową. Podobno każdy z tych pocisków kosztuje od dziesięć tysięcy do stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów.
Może się to wydawać dużo, ale rosyjskie czołgi i pojazdy są warte znacznie więcej. Niektóre z nich mogą być warte miliony dolarów za sztukę. I pamiętaj, każdy bonus zawiera nie jedną, ale dwie subamunicje. Tak więc jeden pocisk może zniszczyć dwa cenne cele o łącznej wartości nawet do dziesięciu milionów dolarów. Innymi słowy, Ukraina może wyrządzić szkody o wartości do stu dolarów za każdego wydanego dolara na ataki bonus. To niezwykła wartość, szczególnie istotna w obecnym momencie. Gospodarka Rosji jest w coraz gorszej sytuacji, a prezydent Władimir Putin musi ograniczyć wydatki na obronność do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Straty Rosji były tak ogromne w trakcie tego konfliktu. Do tej pory zginęło lub zostało rannych ponad milion rosyjskich żołnierzy, z czego około pięćdziesiąt tysięcy uznaje się za niezdolnych do powrotu na linię frontu. Zniszczono także tysiące sztuk sprzętu wojskowego, w tym czołgi, pojazdy opancerzone, transportery, pojazdy cywilne, systemy artyleryjskie, stanowiska dowodzenia, stacje radarowe, zagłuszarki, systemy obrony powietrznej i wiele innych. W kraju Rosja zmaga się z rekordowymi niedoborami siły roboczej i innymi kryzysami gospodarczymi. Nawet Putin, mimo swoich złudnych deklaracji, musi widzieć, że ta sytuacja jest daleka od stabilnej. Jego kraj nie może w takim tempie tracić pieniędzy i sprzętu. Ale z dodatkowymi pociskami gotowymi i czekającymi na zniszczenie rosyjskich czołgów i pojazdów wojskowych, straty z pewnością będą dalej rosnąć. To również niezwykle ważne, aby Ukraina miała obecnie silne zaopatrzenie w te pociski, ponieważ Rosja ostatnio wznowiła ataki naziemne z użyciem czołgów i pojazdów w kluczowych rejonach linii frontu. Przez dość długi czas dowódcy Kremla wydawali się zmieniać swoje doktryny, decydując się trzymać czołgi w rezerwie i wysyłać żołnierzy przez granicę pieszo lub na pokładzie prostych pojazdów cywilnych, od motocykli po jeepy, a nawet wózki golfowe. W niektórych przypadkach uważa się, że robiono to, aby zrekompensować ciężkie straty w czołgach i pojazdach, jakie Rosja poniosła we wczesnych etapach wojny. To również dało Rosjanom czas na wyprodukowanie większej liczby czołgów w różnych zakładach produkcyjnych, a także na naprawy i modernizację. Bardzo stare czołgi w stylu sowieckim sprzed dziesięcioleci, takie jak T siedemdziesiąt dwa A, który pochodzi jeszcze z końca lat siedemdziesiątych. Teraz jednak Rosja wydaje się ponownie przepisywać swój podręcznik taktyczny. Na przykład dwudziestego siódmego lipca zaobserwowano ogromny konwój składający się z ponad siedemdziesięciu pojazdów, w tym czołgów T siedemdziesiąt dwa i transporterów opancerzonych B M P dwa, który zmierzał w kierunku miasta Siewiersk w obwodzie donieckim. Na szczęście Ukrainie udało się sprytnie zastawić zasadzkę na konwój, wykorzystując mieszankę dronów i innych rodzajów broni do zniszczenia niemal wszystkich pojazdów, całkowicie zaskakując wroga. Rosyjskie pojazdy opancerzone były również widziane w rejonie Pokrowska, poruszając się tak zwaną drogą śmierci w próbie wywarcia presji na miasto.
Po raz kolejny Ukraina odniosła zwycięstwo, a jej dzielni obrońcy wykorzystali zarówno drony, jak i artylerię, aby zatrzymać wroga w miejscu. Te zwycięstwa są warte świętowania, ale niosą ze sobą również pewne zastrzeżenie. Wygląda na to, że Rosja może być gotowa częściej wykorzystywać czołgi i inne pojazdy od teraz, a Ukraina musi być na to przygotowana. Drony, miny i pociski będą skuteczne, ale tylko do pewnego stopnia. Inne rodzaje broni, jak znakomity pocisk bonusowy, są niezbędne do zakłócania silniejszych konwojów i eliminowania celów o wysokiej wartości. Nawet gdy używane są dym, osłona i kamuflaż, aby je chronić. Na szczęście wydaje się, że Ukraina ma duże zapasy amunicji bonusowej i wyraźnie wie, jak jej używać. Teraz dowiedz się więcej o tym, jak sojusznicy Ukrainy pomagają temu krajowi pozostać silnym w obliczu rosnącej rosyjskiej agresji, oglądając nasz film szczegółowo opisujący potężną pomoc wojskową i humanitarną Portugalii. Albo zobacz naszą dogłębną analizę, jak Ukraina powoli, ale konsekwentnie staje się jedną z czołowych potęg militarnych świata, wystarczająco silną, by przewyższyć nawet swojego największego wroga. I na koniec, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na miejscu, na Ukrainie oraz w innych ważnych konfliktach i regionach na całym świecie.